Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj przygotujemy najlepsze ciasto z orzeszkami w karmelu. Do niego będziemy potrzebować kremu budyniowego, a żeby go zrobić, potrzebujemy jednego litra mleka, trzech budyni waniliowych bez cukru, trzydziestu gramów mąki pszennej tortowej, stu gramów cukru, pięciu żółtek jaj i dwustu gramów masła lub margaryny. Bierzemy sobie miskę, do środka dajemy pięć żółtek jaj i mikserem ucieramy, aż podwoją objętość. Teraz możemy dodać sto gramów cukru i nadal ucieramy, aż żółtka zrobią się jasne, czyli powstanie taki kogiel-mogiel. Dolewamy dwieście mililitrów mleka i nadal miksujemy. A teraz kolejne produkty sypkie, czyli trzydzieści gramów mąki pszennej tortowej. Dosypujemy i mieszamy, łącząc składniki. I trzy budynie waniliowe bez cukru. Również dosypujemy i mieszamy składniki. Wszystko dosypane, wszystko wymieszane. Wobec tego bierzemy sobie garnek z szerokim dnem. Do środka wlewamy osiemset mililitrów mleka. Włączamy gaz i czekamy, aż mleko się zagotuje. Mleko gotować można postawić sobie wcześniej, żeby równocześnie mieć ugotowane mleko i przygotowaną masę jajeczną. I tą masę jajeczną wlewamy do gotującego się mleka. Cały czas trzepaczką mieszamy wszystko, żeby połączyło się jedno z drugim. A jak wlejemy całą masę jajeczną, cały czas mieszamy teraz i doprowadzamy budyń do zagotowania. Mieszamy cały czas, żeby budyń się nie przypalił.
A skąd będziemy wiedzieli, że budyń się ugotował? Jak pojawią się takie bąble, gejzery powietrza. O, tak jak tu Państwo widzieli w prawej części garnka. Jak się budyń ugotował, wyłączamy gaz, albo zostawiamy w tym garnku, albo przekładamy go do innego naczynia. W naszym przypadku jest to miska. Wykładamy do środka i lekko rozkładamy po całości. Wierzch przykrywamy folią spożywczą. W ten sposób zapobiegniemy powstawaniu kożuszka. I tak przygotowany budyń zostawiamy do całkowitego wystudzenia. A teraz zajmiemy się orzechami w karmelu. I żeby je przygotować, potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów orzechów ziemnych solonych, dwieście pięćdziesiąt gramów cukru i sześćdziesiąt gramów masła. Do rondelka wsypujemy dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, włączamy gaz i czekamy, aż cukier się rozpuści i stanie się płynny. Przemieszajmy sobie od czasu do czasu ten cukier, żeby się nie przepalił tam na spodzie. Cukier będzie zmieniał konsystencję, jak Państwo zaraz zobaczą, na taką bardziej grudkowatą, później na bardziej płynną. No już prawie się rozpuścił ten cukier, jeszcze momencik. Jak cukier będzie płynny, wtedy dokładamy sześćdziesiąt gramów masła i łączymy cukier z masłem. Trochę się wszystko pieni, ale tak ma być. Po połączeniu cukru z masłem dosypujemy dwieście pięćdziesiąt gramów orzechów ziemnych solonych. Te orzechy lekko posiekaliśmy. Tak jak Państwo widzą, one nie są w całości, ale nie są też drobniutko posiekane. I obtaczamy orzechy w karmelu. To troszeczkę będzie wymagało od nas cierpliwości, ale po chwili wszystkie orzechy są obtoczone w karmelu. I wtedy możemy wyłożyć te orzechy na blaszkę piekarnika wyłożoną papierem do pieczenia. Rozkładamy taką warstewką i wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i prażymy je przez dziesięć minut, używając grzałki góra i dół. Po tym czasie wyjmujemy blaszkę z piekarnika. Efekt jest taki, jak Państwo tu widzą, i zostawiamy do wystudzenia.
Po wystudzeniu zrobi się nam taki blat karmelu, jak Państwo tu widzą, który musimy połamać na mniejsze części. A te mniejsze części musimy jeszcze posiekać nożem na jeszcze mniejsze części. Orzechy w karmelu przygotowane. Z całości musimy sobie odłożyć sto pięćdziesiąt gramów orzechów do posypania na górze. Po jakimś czasie budyń nam wystygł, wobec tego zrobimy masę budyniową. Czyli zdejmujemy folię z budyniu. Nasz budyń ma taką konsystencję zwartą. Jak Państwo go by pokroili, to by zachował swoją formę. Do miski dajemy sobie dwieście gramów masła i mikserem ucieramy na puszystą masę. Jak dobrze utrzemy masło, dodajemy partiami wystudzony budyń. I po dodaniu ostatniej partii budyniu nie przerywajmy miksowania, tylko pomiksujmy jeszcze chwilę, tak żeby ta masa budyniowa zrobiła się taka jedwabista, taka gładziutka, jednolita. Na chwilę przerywamy miksowanie, żeby dosypać orzechy w karmelu, to znaczy tą większą część po odłożeniu stu pięćdziesięciu gramów, pamiętajmy. I łączymy masę budyniową z orzechami w karmelu. Wszystko wymieszane, wobec tego składamy ciasto. Ale żeby ciasto złożyć, potrzebujemy kilku rzeczy. Potrzebujemy dwóch, trzech paczek herbatników maślanych oraz czterysta gramów dżemu malinowego lub z czarnej porzeczki. Bierzemy sobie foremkę prostokątną o wymiarach dwadzieścia cztery na trzydzieści osiem centymetrów, wykładamy papierem do pieczenia, a na spód wykładamy herbatniki maślane. Ich jest około dziewiętnastu sztuk. Na te herbatniki wykładamy połowę naszego dżemu, czyli dwieście gramów dżemu malinowego lub z czarnej porzeczki i rozprowadzamy po herbatnikach, tworząc taką ładną warstewkę. Na tą warstwę wykładamy połowę masy budyniowej. Najlepiej partiami, żeby później łatwiej rozprowadzić.
I łopatką czy jakimś innym przyrządem rozprowadzamy po spodzie, wyrównujemy, układamy. Na tą masę budyniową wykładamy kolejną partię herbatników. Kolejna partia dżemu, kolejne dwieście gramów. Również ładnie rozprowadzamy i wyrównujemy. I kolejna partia masy budyniowej. Też ją rozkładamy partiami. I trzecia warstwa herbatników maślanych. Tak przygotowane ciasto na razie odkładamy, ponieważ musimy się zająć masą śmietanową. Do masy śmietanowej będziemy potrzebowali czterysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, trzech łyżek cukru pudru, dwóch łyżek żelatyny, to opcjonalnie, i osiemdziesiąt mililitrów wrzątku do żelatyny. Najpierw żelatyna, do miseczki wsypujemy dwie łyżki żelatyny, zalewamy osiemdziesięcioma mililitrów wrzątku, czekamy, aż żelatyna napęcznieje, a następnie dokładnie mieszając rozprowadzamy ją w wodzie i zostawiamy do wystudzenia. Jak żelatyna jest już prawie wystudzona, bierzemy sobie miskę, wlewamy do niej czterysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, chłodzonej, bezpośrednio wyjętej z lodówki i zaczynamy ubijać. Jak mikser zacznie, łopatki miksera zaczną zostawiać ślady, dosypujemy wtedy cukier puder i dolewamy wystudzoną żelatynę. Mieszamy jedno z drugim. Pamiętajmy, że żelatyna opada na spód, przykleja się do boku, więc to trzeba wszystko dobrze wymieszać. Wracamy do naszej foremki. Na górę wykładamy przygotowaną masę śmietanową. Rozprowadzamy ładnie, wyrównujemy. I posypujemy stu pięćdziesięcioma gramami orzechów karmelu, tymi co żeśmy odłożyli. W miarę równomiernie.
I tak przygotowaną blaszkę wkładamy do lodówki na dwanaście godzin, żeby wszystko dobrze stężało i zespoliło się ze sobą. A po tym czasie, proszę Państwa, masa śmietanowa, masa budyniowa, orzechy w karmelu. No i jak, proszę Państwa, nie spróbować takiego ciasta? Ja myślę, że każdy będzie zachwycony, mogąc spróbować. A ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.